Hej, hello! W ramach odrobienia zaległości, bo kto ich nie ma, postanowiłam zrobić małe intro, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, z kim masz do czynienia. Bo w sumie kto mi dał prawo tu mądrzyć o biznesie? No cóż, sama sobie dałam. A skoro ty słuchasz, to znaczy, że mam niezłą siłę perswazji albo po prostu lubisz dobre żarty. W każdym razie dzięki, że jesteś. Mam nadzieję, że znajdziesz tu coś, co cię zainspiruje do podboju świata albo chociaż ogarnięcia poniedziałku. Bardzo mi miło cię poznać. Imię już moje pewnie znasz, ale czy wiesz, że ja w biznesie, a jeszcze w biznesie spożywczym, to jak ryba w wodzie. Wychowałam się w rodzinnej firmie, gdzie zamiast bajek na dobranoc słyszałam o stanach magazynowych i marżach. Dziś stuknęło mi już 18 lat doświadczenia w zarządzaniu tym całym food biznesowym cyrkiem. Reprezentuję aż 4 spółki, jakbym miała mało na głowie i założyłam Fundację Premium Foods, bo wierzę w zdrowe wybory, integrację, żebyśmy się nie pozagryzali w tym biznesie i współpracę, bo w grupie siła, nawet jeśli czasem przypomina to wesołe miasteczko. To, co robię, to moja pasja. Chcę Cię inspirować do działania, żebyś nie zasnął nad tymi tabelkami jak nad instrukcją do pralki, dzielić się moją mądrą niby wiedzą i doświadczeniem, czasem okupionym litrami kawy, a przede wszystkim pomagać Ci osiągnąć sukcesy, bo Twój sukces to i moja radość. Żeby było mało, jestem akredytowanym konsultantem Harrison Assessment, co brzmi całkiem mądrze, prawda? I certyfikowanym doradcą sukcesji firm rodzinnych, czyli przekazywaniem pałeczki w firmach rodzinnych. Musiałam się nieco doszkolić. Znam te cienie i blaski tego całego procesu, bo nasza firma rodzinna nie jest super, hiper przykładem sukcesji. No ale jednak mogę Ci pomóc nie tylko w ogarnięciu produkcji, ale też w budowaniu trwałych i prosperujących firm, które są zgodne z Twoimi wartościami. I najważniejsze to, co robię na co dzień, to to, że jestem mamą, a staram się być najlepszą mamą pod słońcem.
Nie.
No i kobietą, która stara się pamiętać o dbaniu o sobie poprzez zdrowe i jakościowe jedzenie, ruch, sport i ogólnie fajnie by było jeszcze bardziej holistycznie podchodzić do życia. Jeśli masz ochotę na dawkę inspiracji, szczyptę humoru i garść praktycznych wskazówek ze świata produkcji spożywczej, zostań ze mną, daj znać w komentarzu, co najbardziej Cię interesuje.